Wyobraź sobie zimną, grudniową noc w spokojnej podlaskiej wsi. W domu na końcu osiedla śpi dwoje dorosłych ludzi, nieświadomych, że za chwilę ich życie zamieni się w najgorszy koszmar. Ich własny syn i jego dziewczyna, z pozoru zwykli nastolatkowie, przekroczą granicę, której nikt nie powinien przekraczać. Co sprawiło, że Kamil N. i Zuzanna M. zdecydowali się zamordować rodziców Kamila? Jak wyglądało ich życie przed tragedią? Jak rodził się plan zbrodni? I dlaczego ta sprawa do dziś budzi emocje w całej Polsce? To historia zbrodni w Rakowiskach, opowiedziana na jednym oddechu. Rakowiska to mała wieś pod Białą Podlaską, gdzie życie płynęło spokojnie. W 2013 roku do nowego domu wprowadziła się rodzina N. Agnieszka, Jerzy i ich syn Kamil. Agnieszka była nauczycielką języka rosyjskiego w liceum, ciepła, opiekuńcza, ale wymagająca. Jerzy, pułkownik Straży Granicznej, człowiek zasad, surowy, oczekujący od syna dyscypliny i wysokich standardów. Byli rodziną szanowaną w okolicy, otwartą na sąsiadów, często rozmawiali z innymi mieszkańcami. Kamil, ich jedynak, przez długi czas nie sprawiał problemów. Był cichy, spokojny, lubiany przez nauczycieli i rówieśników. Zuzanna M. pochodziła z tej samej okolicy, wychowywana przez samotną matkę i dziadków. Ojca nie znała. Była bardzo zdolna, pisała poezję pod pseudonimem Maria Goniewicz, publikowała w internecie. Jej twórczość była mroczna, pełna motywów śmierci i przemocy. W liceum uchodziła za osobę inteligentną, ale wycofaną, z problemami adaptacyjnymi. W młodości miała już wyrok w zawieszeniu za współżycie z nieletnią dziewczyną oraz za częstowanie marihuaną nieletnich. Zuzanna była znana z buntowniczej postawy, niepokorna, łamiąca zasady, eksperymentująca z używkami. Jej relacja z Kamilem szybko stała się obsesyjna. Spędzali ze sobą niemal cały czas, odcinając się od reszty świata. Rodzice Kamila od początku byli przeciwni jego znajomości z Zuzanną. Widzieli, jak bardzo dziewczyna wpływa na ich syna. Kamil zaczął wagarować, pogarszały się jego oceny. Pojawiły się pierwsze doświadczenia z narkotykami, do których miała go zachęcać Zuzanna. W domu coraz częściej dochodziło do kłótni o przyszłość Kamila i jego związek. Matka próbowała rozmawiać, ojciec był coraz bardziej stanowczy. Kamil czuł się niezrozumiany i odrzucony. Z relacji sąsiadów wynikało, że wcześniej był cichym, niekonfliktowym chłopakiem.
Kamil był raczej cichym chłopakiem, nigdy nie sprawiał problemów. Jego rodzice byli mili, otwarta i życzliwa rodzina, wspomina sąsiadka. Agnieszka i Jerzy N. byli osobami wykształconymi, zaangażowanymi w życie lokalnej społeczności. Agnieszka jako nauczycielka była znana z troski o uczniów, ale też z konsekwencji. Jerzy, oficer Straży Granicznej, miał opinię człowieka zasad, wymagającego zarówno od siebie, jak i od syna. W domu panował porządek, ale też duże oczekiwania wobec Kamila. Konflikty dotyczyły głównie jego przyszłości, nauki i relacji z Zuzanną. Rodzice bali się, że ich syn wpadnie w złe towarzystwo i zmarnuje swój potencjał. Początkowo rozmowy o zabiciu rodziców były żartem, rzuconym podczas oglądania brutalnych filmów jak American Psycho, Urodzeni mordercy czy produkcji Quentina Tarantino. Jednak z czasem te fantazje przerodziły się w realny plan. Motywem stał się brak akceptacji dla ich związku, chęć uwolnienia się od kontroli rodziców i rozpoczęcia nowego życia razem. W korespondencji SMS-owej i podczas nocnych rozmów Kamil i Zuzanna zaczęli planować szczegóły. Jak, kiedy i czym dokonają morderstwa, gdzie ukryją ślady, jak zapewnią sobie alibi. Zuzanna przygotowała dwa duże noże, kupili kombinezony ochronne i gumowe rękawiczki. Zaplanowali nawet fałszywe alibi. Zuzanna miała być w Krakowie na wieczorze literackim. W nocy z 12 na 13 grudnia 2014 roku Kamil i Zuzanna wysiedli na polnej drodze niedaleko domu. Przebrali się w kombinezony, zdjęli buty i weszli do domu Kamila. Kamil wyprowadził psa do ogrodu, by nie przeszkodził. Około 2:00 w nocy weszli do sypialni rodziców. Za pomocą przygotowanych noży zaatakowali śpiących Agnieszkę i Jerzego. Atak był bardzo brutalny. Śledczy podkreślali, że ofiary doznały wielu obrażeń. Agnieszka próbowała uciec, ale została zatrzymana przez syna. Po wszystkim sprawcy przebrali się i wrócili do czekających w samochodzie znajomych, którym Zuzanna opowiedziała o dokonanym morderstwie, obiecując im pieniądze za milczenie. Rankiem sąsiedzi zauważyli otwarte drzwi i ślady krwi. Policja na miejscu zastała wstrząsającą scenę. Śledczy podkreślali, że miejsce zbrodni było wyjątkowo drastyczne, a ofiary doznały licznych obrażeń. Komisarz prowadzący śledztwo mówił: Pracuję w policji od 20 lat, ale czegoś tak brutalnego nie widziałem od dawna. To nie była szybka śmierć. Każdy cios był zadany z zamiarem zadania bólu. Na miejscu znaleziono dwa noże z odciskami palców Kamila i Zuzanny.
Nie było śladów włamania ani kradzieży. Od razu podejrzewano osobiste porachunki. Kilka godzin po zbrodni Zuzanna zamieściła na Facebooku wpis: „Zrobiliśmy to”. Kamil napisał do znajomego: „Już po wszystkim. Jesteśmy wolni”. Te wiadomości skierowały podejrzenia na parę nastolatków. Policja zatrzymała ich w Lublinie, gdzie ukrywali się u znajomego. Podczas przesłuchania byli spokojni, nie okazywali skruchy. Rodzice byli przeszkodą, mówił Kamil. Oni nigdy nie akceptowali mnie takiego, jakim jestem. Nie chcieli, żebym był z Zuzą. Zuzanna dodała: To miało być nasze wspólne dzieło. Chcieliśmy zacząć nowe życie, bez ograniczeń i zakazów. Proces Kamila i Zuzanny był jednym z najgłośniejszych w Polsce. Biegli stwierdzili, że oboje byli poczytalni, ale mieli nieprawidłowo ukształtowaną osobowość, brak empatii i silny egocentryzm. Sędzia Arkadiusz Śmiech podsumował: Oboje oskarżeni chcieli pozbawić życia rodziców Kamila i wspólnie to zrobili w sposób zaplanowany, przemyślany, z pełną premedytacją. Wyrok: 25 lat więzienia z możliwością ubiegania się o zwolnienie po 20 latach. Wyrok utrzymano w apelacji. Warto dodać, że Zuzanna M. już wcześniej była karana. W 2015 roku usłyszała wyrok 2 lat pozbawienia wolności w zawieszeniu za współżycie z osobą poniżej 15 roku życia i częstowanie marihuaną nieletnich. Dziś, ponad 10 lat po zbrodni, Kamil i Zuzanna nadal odbywają karę. Najwcześniej mogą wyjść na wolność w 2034 roku. Ta sprawa na długo pozostanie w pamięci Polaków, nie tylko ze względu na brutalność, ale też pytania o motywację, rodzinne relacje i siłę toksycznych więzi. W 2024 roku ukazała się powieść Magdaleny Majcher Rakowiska, oparta na faktach, z analizą akt sprawy i rozmową z jedną ze sprawczyń. Książka nie tylko rekonstruuje przebieg wydarzeń, ale także stawia ważne pytania o źródła zła i mechanizmy rodzinne, które mogły doprowadzić do tej tragedii. Jeśli interesują Cię takie historie, subskrybuj kanał Tajemnice na jednym oddechu. Daj znać w komentarzu, jakie sprawy mam omówić w kolejnych odcinkach. Dzięki za oglądanie i pamiętajcie, czasem najciemniejsze tajemnice kryją się tuż obok nas.